Kolejna rzecz, którą producent podaje, to jest możliwość ustawienia go pod kątem czterdziestu stopni, tak? Teraz jest na wprost. Rzutnik, tak jak widzimy. Przesunę go w prawo metr. Tak, obraz jest na wprost. Następnie przekrzywię rzutnik pod kątem dwudziestu stopni. Nawet nie ma sensu czterdzieści, tak? W stosunku do ściany. No ten obraz się tutaj rozjechał. Zobaczmy, jak on automatycznie, z tego co podaje producent, go skalibruje. Tu na zero. Tak. Kalibrowanie. Jak widzimy, nic się nie dzieje tutaj. Przesuwam go z powrotem na wprost. I ustawiam na wprost. Tutaj tak jest ten obraz. Jeżeli go przesuniemy troszkę na bok, przestawimy go pod jakimkolwiek kątem, nawet nie tak dużym, jak producent podaje. Obraz nam się rozjeżdża. <clears throat> Bliżej będzie to lepiej może widać. O. Jak ten obraz wygląda? Jeszcze raz. Jest na zero. Automatyczne kalibrowanie. Tu coś skalibrował. Niestety to, to nie są parametry, które podaje producent na pewno. Z powrotem na środek, na wprost rzutnik. Wtedy to działa. Niestety z boku nie ma takiej opcji, żeby go Żeby go z boku włączyć, ten obraz się skalibrował tak, jak podaje producent.